Witam wszystkich na kolejnej relacji z naszej demofarmy. Dziś znajdujemy się po raz kolejny na poletkach z rzepakiem, gdzie sprawdzamy działanie nawozów azotowych pod kątem ich sposobu i szybkości działania. Za nami wyjątkowo zimny kwiecień, jak eksperci wyliczyli, najzimniejszy od 20 lat. I tutaj możemy w bardzo łatwy sposób zobaczyć, jak nawozy sprawdzają się w takich warunkach. Zapraszam do oglądania. Nasze obserwacje zaczynamy od poletka kontrolnego, od poletka, na którym nie zastosowano żadnego nawożenia azotowego, co w bardzo znaczny sposób odbiło się na wyglądzie samych roślin. Rośliny rzepaku są wyetiolowane, ich powierzchnia liściowa również względem innych poletek czy też innej części pola jest mocno zredukowana. Co więcej, kolor samych liści również odbiega od pozostałej części pola, jest to bardzo blady zielony, po czym możemy wnioskować to, że fotosynteza przebiega w sposób zaburzony. Co więcej, rośliny na tym poletku znajdują się już w fazie luźnego zielonego pąka, zaraz przed kwitnieniem, co również odbiega od pozostałej części pola, ponieważ znajdują się na tym poletku rośliny o jednej fazie już jakby do przodu, ponieważ w świecie roślin jest tak, że jeżeli roślinom zaczyna czegoś brakować, w tym przypadku na pewno jest to azot, rośliny postanawiają wydać jak najszybciej plon, aby przedłużyć swój gatunek, z czym mamy do czynienia tutaj na tym poletku. Przechodząc do kolejnego poletka, jest to poletko, na którym zastosowano azot w formie amidowej, czyli formę azotu, której pobieranie mocno uzależnione jest od warunków termicznych, a w kwietniu, który jest dosyć zimny, którym średnia temperatura wynosiła w okolicach 5-6 stopni, mocno też odbiło się na roślinach. Może wyglądają one lepiej niż poletko kontrolne, co świadczy o tym, że część azotu w formie amidowej została pobrana. Jednak porównując dalej do pozostałej części pola, widzimy, że również rozwój roślin jest zachwiany, o czym świadczy na pewno gorsze rozgałęzienie dołu roślin. Mamy mniej rozgałęzień bocznych, co później skutkować będzie tym, że finalnie roślina zawiąże mniej łuszczyn, a to przełoży się na pewno na niższy plon. Dodatkowo, porównując dalej do pozostałej części pola, tutaj na tych roślinach również blaszka liściowa jest zredukowana i kolor również delikatnie, co może nie oddaje tego kamera, ale odbiega od właśnie pozostałej części pola. Następnie przechodzimy do poletka numer 3, do poletka, na którym zastosowano nasz nawóz firmy Yara, Yarabela Sulfan, czyli połączenie azotu szybko działającego w formie saletrzanej z siarką, wapniem i magnezem.
Forma saletrzana pobierana jest dużo lepiej w niekorzystnych, zimnych warunkach pogodowych, co również widzimy na roślinach. Tutaj rośliny są dobrze zagęszczone, ich kolor jest żywozielony, blaszka liściowa dobrze rozwinięta. Tutaj widzimy, że stadium, w jakim znajdują się rośliny, jest to stadium zielonego, można powiedzieć, że jeszcze zbitego pąka, co świadczy o tym, że roślina jest dobrze odżywiona. Ona nie dąży do tego, żeby wydać plon jak najszybciej, tylko po to, żeby zbudować ten swój potencjał plonotwórczy i wydać plon dobrej jakości. Następnie poletko numer 4, na którym zastosowano nawóz z azotem w formie również saletrzanej, ale już bez dodatku siarki, magnezu i wapnia. Może on, tutaj można powiedzieć o nim, że nie odbiega on wizualnie od poletka numer 3, od poletka, na którym zastosowano Yarabela sulfan, co również może świadczyć na korzyść sulfanu, że szybkość działania jest porównywalna z nawozem czysto saletrzanym. Następnie poletko numer 5, poletko, na którym kończymy dzisiejszą obserwację. Jest to poletko, na którym zastosowano naszą nitrowoskę Yarabela Viking 14 14 21 na wiosnę jako pierwsza dawka azotu, a razem z nią zostało zastosowane również nawożenie fosforem i potasem. Moim zdaniem, w moim odczuciu jest to poletko, które wygląda najlepiej tutaj ze wszystkich obecnych. Może to skutkować tym, że podaliśmy właśnie fosfor na wierzchnią warstwę gleby, która szybciej się ogrzewała. Dzięki temu fosfor, który jest wybitnie ciężko pobieralny w niekorzystnych warunkach pogodowych, tutaj przy niekorzystnych temperaturach, gdzie on znajdował się w wierzchniej warstwie gleby, która szybciej się ogrzała, również mógł być pobrany przez rośliny i rośliny mogły go wykorzystać do swojego rozwoju. Tak wyglądają te poletka z góry. Przygotowałem dla Państwa również przykładowe rośliny z poletek, żeby łatwiej można było zobaczyć, jak one się prezentują. Pierwszą rośliną jest to roślina z poletka kontrolnego. Widzimy, że jest ona mocno właśnie wyciągnięta ku górze, mimo palowego systemu korzeniowego, czyli roślina szukała tego azotu, system korzeniowy jest dobrze rozwinięty. To sama część nadziemna rośliny już świadczy o tym, że mieliśmy do czynienia z pewnymi brakami w roślinie. Nie mamy bocznych rozgałęzień, które budują nam plon w rzepaku. Również możemy zauważyć, że na samej roślinie znajdują się, zaraz Państwu tutaj pokażę, o, Tylko mam nadzieję, że kamera tu zaraz wyostrzy. O, tutaj bardzo dobrze widzimy, że na powierzchni łodyg znajdują się pęknięcia, ponieważ w ostatnich dniach tutaj w tej lokalizacji wystąpiły nocne przymrozki do minus 3-4 stopni, co spowodowało to, że rośliny właśnie, łodygi roślin właśnie tych słabszych mogły popękać. Również rzepak charakteryzuje się mocnym, szybkim rozwojem i niepotrzebne są mrozy, czy też niekorzystne warunki termiczne do tego, żeby łodyga sama popękała. Dzieje się tak na skutek właśnie nieprawidłowego odżywienia mikro czy makroelementowego i szybkiego tempa wzrostu. Następnie mamy tutaj roślinę wyrwaną z poletka, na którym zastosowany był Yarabela Sulfan. Widzimy mocny system korzeniowy, dużo dolnych rozgałęzień, co później przełoży się na dużą liczbę łuszczyn w samych roślinach. Roślina o liściach wzniosłych ku górze, która chce żyć, która chce fotosyntetyzować i budować swój plon. Następnie również roślina wyrwana z poletka, na którym zastosowany był Yaramila Viking. Również dużo dolnych rozgałęzień, liście zdrowo zielone. Możemy zobaczyć, że roślina naprawdę wygląda bardzo dobrze i ma potencjał na naprawdę wysokie plony. Także ku woli podsumowania tutaj przejdziemy się jeszcze raz, żeby z oddali zobaczyć nasze poletka. I tak, poletko numer 5, Yaramila Viking 14 14 21, uzupełnione również nawożenie azotowe w postaci Yarabela Sulfan. Poletko numer 4, na którym zastosowano nawóz azotowy w formie saletrzanej. Następnie poletko numer 3, na którym zastosowano nasz nawóz Yarabela Sulfan, czyli połączenie nawozu azotowego z siarką, wapniem i magnezem. Poletko numer 2, na którym zastosowano azot w formie amidowej. I poletko kontrolne numer 1, na którym nie zastosowano żadnego nawożenia azotowego. Wracając do pęknięcia, które pokazywałem Państwu na roślinie numer 1, w tym roku ceny rzepaku na kontrakty na przyszłe zbiory są historycznie wysokie, dlatego warto zadbać o to, żeby nasze rośliny wydały jak najwyższy plon, a gdy zauważymy właśnie takie pęknięcia, czy to spowodowane właśnie niskimi temperaturami, czy też szybkim tempem wzrostu rzepaku, warto zabezpieczyć je różnego rodzaju fungicydami, aby przeciwdziałać wnikaniu różnych patogenów do wnętrza rośliny. Również w tym zabiegu polecam Państwu zastosowanie nawożenia mikro i makroelementowego. Tutaj z naszej oferty polecam Yara Vita Brassitrel Pro, który w swoim składzie posiada wapń, który wzmocni ściany komórkowe i właśnie zapobiegnie nadmiernemu pękaniu naszych łodyg. Dodatkowo mikroelementy zastosowane w tym nawozie są to mikroelementy oparte również o formy siarczanowe, które właśnie w niskich temperaturach są lepiej pobierane niż formy schelatyzowane. Za dzisiejszą relację i Państwa uwagę serdecznie dziękuję.